Serdecznie polecam.
Polecam.
To był strzał w dziesiątkę.
Zapraszam na rekrutację.
Nie czekaj i zapisz się już dziś.
H R Business Partner Justyna Sikorska wita serdecznie z wakacji. Jestem świeżo po ukończeniu kierunku w tej profesji na W S A I B w Gdyni. Dynamizm naszego zawodu powoduje konieczność i chęć ciągłego rozwoju oraz poszukiwań innowacyjnych rozwiązań z jednoczesną znajomością narzędzi H R-owych. Obecnie działam nad rozwojem nowej firmy, nieznacznie wychodząc poza strefę swojego komfortu. Nie tylko doświadczenie, ale i wiedza zdobyta na tym kierunku ukazały nowe możliwości działania. Networking, a podstawa naszej branży od samego początku inicjowana przez prowadzącą Hannę Konkol, wspaniale wpłynęła na bieżące rozeznanie w zróżnicowanych sektorach naszej branży. Serdecznie polecam te studia. Życzę udanych urlopów i do zobaczenia na rynku pracy.
H R Business Partner czasem musi gasić pożary, ale z wiedzą zdobytą na studiach podyplomowych H R Business Partner na W S A I B w Gdyni pod profesjonalnym okiem Hanny Konkol będzie to dużo łatwiejsze. Doświadczenie, które, doświadczenie, którym dzielą się dydaktycy, pozwala na co dzień zapobiegać tym pożarom, bo jak to mówią, lepiej zapobiegać niż leczyć. Jesteś umysłem ścisłym? Nie chcesz piastować funkcji H R Business Partnera? Nic nie szkodzi. Ja też lubię konkrety. Kodeks pracy? Wszędzie mi towarzyszy. Żeby być dobrym partnerem biznesowym, musisz znać wskaźniki, a nigdzie nie nauczą cię tego tak dobrze, jak na Wyższej Szkole Administracji i Biznesu w Gdyni. H R Business Partnerem nie jestem, ale od kilku lat mam swój zespół i to właśnie studia te pozwoliły mi na zrozumienie wielu zachowań naszych pracowników, a także skuteczne i rozsądne planowanie zadań. Zapraszam na rekrutację.
Już jestem, mamo.
Super, kochanie. Siadaj, zaraz będzie zupa.
Dziękuję.
Chrupek, sio. Proszę, kochanie.
Dziękuję.
Bo H R Business Partner musi umieć ogarniać różne sytuacje, a ty, jeśli chcesz się nauczyć, jak ogarniać te sytuacje prowadzone przez H R Business Partnera, zapisz się na studia prowadzone przez Hannę Konkol na W S A I B. Polecam.
Większość z nas wie, że żeby osiągać sukcesy w sporcie, musimy regularnie trenować. Wielu z nas jednak zapomina, że żeby osiągać sukcesy w życiu, trzeba się regularnie rozwijać.
Ja, ponieważ cenię sobie bardzo harmonię mojego ciała i ducha, postanowiłam w zeszłym roku całkowicie zmienić swój kierunek zawodowy i z wieloletniego marketingowca postanowiłam rozwijać się w kierunku doświadczonego H R Business Partnera. Wybrałam studia w Gdyni na W S A I B i to był strzał w dziesiątkę. Po pierwsze, dziewięć miesięcy, no jak solidna ciąża, pokazało, że można zrobić ogromny skok w karierze. Dla mnie się okazało to również szansą na awans. Ale studia H R Business Partner w Gdyni to przede wszystkim ogrom kontaktów biznesowych, wielu fantastycznych ludzi, których, z którymi kontakty, mam nadzieję, będę utrzymywać dłużej niż tylko przez te kilka miesięcy. To niesamowita ilość wiedzy i informacji, wskaźników i przede wszystkim tego, że każda rzecz, którą robimy, musi być wielokrotnie, wielokrotnie rozwijana i musimy w każdym, w każdym momencie swojego życia się dokształcać i rozwijać, a H R Business Partner to nie jest ktoś, kto po prostu jest, bo ma tytuł, tylko to jest ktoś, kto cały czas się uczy, to jest ktoś, kto cały czas śledzi trendy i to wszystko było właśnie z nami przez te wiele, wiele miesięcy, a energiczna prowadząca Hanna Konkol sprawiła, że nasza wiara w to, że możemy być świetnymi H R Business Partnerami, jest z nami cały czas. Ja lecę teraz biegać, a ty? Ty leć się zapisać na studia H R Business Partner na W S A I B w Gdyni.
Po tak owocnie i przyjemnie spędzonym roku na W S A I B na kierunku H R Business Partner sprawowanym pod kierownictwem Hanny Konkol, czas na kolejną przyjemność H R Business Partner na wakacjach. Jeśli chcesz zdobyć kolejne kwalifikacje zawodowe dzięki wysokiej jakości wykładów zawierających szeroką wiedzę merytoryczną, profesjonalnie przeprowadzonym ćwiczeniom, przykładom oraz masie narzędzi, i to wszystko w miłej i twórczej atmosferze, w gronie odpowiednio dobranej kadry oraz świetnych studentów, z którymi będziesz mógł wymieniać, e, informacje, doświadczenia oraz kontakty, to nie czekaj i zapisz się już dziś.